Cześć mordeczki, ruszamy z czwartym dniem na Teneryfie. E, udajemy się dzisiaj na plażę. E, będziemy się, myślę, że opalać. Dzisiaj jest gdzieś około dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu stopni, aczkolwiek jest fajny wiatr, więc nie będzie tego odczuwać e, się tej temperatury, a opalić się dość, dość szybko tutaj na tej plaży. Udajemy się na e, tamte zbocza i tam będziemy się na tym najwyższym punkcie opalać. Tak myślę, że tam z bratem wyjdziemy na górę. W tamtym miejscu się poopalamy. Myślę, że dzisiaj nas troszeczkę spali, więc chodźmy się opalać.
Na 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 every day, like my iPod stuck on replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day, like my iPod stuck on replay.
Did you cut your hair? Cause you look a little different than I left you. Were you always trying to hide all that pain behind your eyes?
Mikołaj.
I don't remember. I used to think that I would always let you get to me, that I would hear your voice and hit my knees.
Większość produktów mają takie same jak w Polsce.
Co?
Większość produktów mają takie same jak w Polsce.
Co mają?
Produkty. Produkty. Słucham?
No.
O, te papryczki są dobre.
No. Ja też.
<laughs> Ale jaja. To świnie rozkroił. <laughs> Gościu tam świnie kroił na tym. <laughs> Zobacz. Chodzą do z tyłu świnie ma są. Słodycze mają podobne. My life. To marynowane parówki. <laughs> Ale jaja.
Zakisili marynarę. Czy jak się to mówi?
<laughs> Się. One są wszystkie marynowane, tego bym się nie spodziewał. Chyba to wezmę sobie na spróbowanie. Zobaczcie, co kupiliśmy. Kupiliśmy papaję, Milkę, Red Bulla i najważniejsze.
Jest cornflakes. No, cornflakes. Jest mister Lion.
Dobra, ale będziemy to pić, jeść bez mleka. Wyszło mleko.
Ja będę.
A, nie.
Tak.
A widzisz, co mam w ręce? Ja będę jadł. <laughs>
To to reklama Red Bull. Red Bull doda ci skrzydeł. Jak do skrypt reklamy.
Okej, udajemy się teraz do polskiej restauracji, w której będziemy coś jedli. Em, myślę, że jak ostatnio zamówiłem e, schabowego, to teraz chcę zamówić coś może innego, sprawdzić, co dzisiaj mają tutaj e, w specjałach. No to mamy mały problem, ponieważ e, w ogóle obowiązuje teraz siesta, więc od godziny gdzieś koło trzynastej do godziny szesnastej, wcale takie najcieplejsze e, godziny, jest zamknięte są większość barów, e, większość na przykład jadalni czy większość restauracji. I problem jest w tym, że musimy poszukać jakiejś innej, jak znajdziemy, to będziemy coś jedli, <laughs> a jak nie, to został supermarket. Zobaczcie, tutaj wyrastają takie kwiatki z kaktusów, czy może z... Hmm, nie wiem, jak to ująć, ponieważ są to jakieś rośliny, które, które wypuszczają takie świetne kwiatki. Słuchajcie, najlepsze trasy są na Teneryfie, dlatego że tutaj e, najlepszymi zawodnikami są właśnie Hiszpanie, którzy jeżdżą właśnie na tych motorach. Tu jest Suzuki G X R sześćset przecinek dwa do setki. Em, czyli niesamowite przyspieszenie tego motoru. E, I słuchajcie, i najlepsza rzecz, która tutaj właśnie jest, są trasy właśnie tutaj na wulkan. E, są to zakręty, w które można fajnie wchodzić, e, mm, po prostu ścinać fajnie te zakręty. Wiadomo, że jak naprzeciwko jedzie auto, wiadomo, trzeba popuścić, ale jeżeli chodzi tutaj o te właśnie e, trasy, są niesamowite, ponieważ e, jeżeli chodzi o ten, o motory, to oni tu się właśnie przygotowują na tych trasach do zawodów. Potem już jeżdżą tylko na torach, bo tutaj są bardzo trudne warunki, e, ponieważ jest pod górę, w dół, cały czas jakieś e, kamienie czy coś, może gdzieś podjechać koło. Oni cały czas tutaj ćwiczą na samym e, terenie takim, e, jak jest właśnie wulkan i te całe tutaj góry. Jest naprawdę wiele miejsca do trenowania tutaj mają i najważniejsze, to tu jeszcze mogę e, wam powiedzieć, to jeżdżą raz do roku zgrupowaniami, ponad tysiąc motorów tutaj stąd zbierają się znajomi i jeżdżą przez całą wyspę właśnie na tych motorach. Myślę, że to, to taka mała ciekawostka ode mnie. No i tak, jeżeli coś jeszcze uda się mi nagrać, to by było fajnie. Aczkolwiek tak, mm, mija nami właśnie czwarty dzień. Tak, czwarty dzień na Teneryfie. I chciałbym wam powiedzieć, że jutro jest niby jakaś wycieczka. No i znów to wam spróbuję tutaj udostępnić. No i myślę, że wam dalej coś będę pokazywał na Teneryfie.